Luczek, dlaczego jesteśmy na skyblocku? I co tutaj jest na górze?
To jest jakieś odliczanie i coś się stanie z tą naszą wyspą.
Było 10 sekund i coś się zmieniło.
O!
Czemu nasz cały skyblock jest teraz w wełnie?
To bardzo dobrze, zbieraj wełnę, będziemy mieli je na łóżko.
Masz rację, ale chwila, znowu ten czas się zmniejszył i teraz mamy jakiś kwarc? O co tutaj chodzi?
Ten skyblock chyba się losuje i będzie losowy co 10 sekund.
Co ty mówisz? Wow! Teraz jest drewno z każdej strony. Dawaj, kopiemy to! O, ja nie mogę, czyli w takim razie ten skyblock może być teraz z każdego bloku.
Tak, Pimpek, na początku musimy wytworzyć jakieś narzędzia, ja zrobię crafting table.
I czekaj, czemu to się zniszczyło? Ej, tutaj mieliśmy kamienne rzeczy! No nie, ale my nie mogliśmy tego wykopać, bo nie mieliśmy nawet dobrego kilofa. Ja może najpierw zniszczę to drewno, żebyśmy mieli takie podstawowe narzędzia, a ty patrz, na co się zamienił nasz skyblock i znowu jest kamień, dawaj!
Dawaj, Pimpek, musimy zrobić teraz kilof, szybko!
No nie, ja tego nie zdążyłem zrobić! Co to jest? I o, nie gadaj! Diamenty kopię!
Dawaj szybko, wiesz co, ja ci zrobię teraz kilof.
Nie, ale Luczek! O, my teraz chyba nie możemy tego wykopać, bo nie mieliśmy żelaznego kilofa, a dwa razy już był kamień i nawet nie możemy sobie go ulepszyć.
A teraz jest błękitny w sumie kwarc, to bardzo dobrze.
A tutaj co to jest? Dlaczego ten skyblock teraz stał się jakimś takim dziwnym piecykiem? Nieważne, ale patrz, co jest w skrzynce. Lawa i woda. Wiesz, co z tym możemy zrobić?
No jasne, że tak, Pimpek, chyba możemy to wylać.
No tak, tylko w dobrym miejscu. Wiesz co ja myślę, że możemy zrobić generator cobblestone'a. Tylko daj mi troszeczkę przedmiotów, bo musimy to zrobić bardzo mądrze.
Musimy tutaj zrobić jakieś powiększenie wyspy, to na pewno nam się przyda.
O tak, w tym oto miejscu. Wiesz co, tutaj jest chyba okej i może ten generator, dobra, zróbmy tutaj, gdzie ty to robisz. Tylko uważaj, żeby ta wełna nie spaliła naszej lawy.
No pewnie, że tak, Pimpek, teraz musimy tylko polować na kamień na naszej wyspie.
No tak, ale w sumie skoro mamy ten generator kamienia, który zaraz zrobimy, to chyba będziemy mogli mieć nieskończoną ilość kamienia. Ej, kop, to tu jest woda!
O nie, ale nie mamy wiaderek, żeby to zebrać.
I czekaj, czy ta woda się teraz rozwali? No nie gadaj, i mamy teraz drewno, ale za to ja tutaj postawiłem jeden lód i uwaga, poczekaj sekundkę, teraz postawię tutaj obok lawę, tylko potrzebuję troszkę więcej przedmiotu.
Proszę bardzo, już to dałem, teraz możemy to rozbudować.
Nie, poczekaj, o jedno do tyłu i proszę, patrz na to. Uwaga, nasz generator kamienia jest gotowy, a ten skyblock, co to jest? Chwila, ten blok to jest chyba jakiś miodek.
Tak, Pimpek, to jest ul dla pszczółek, można to dać na przykład na drzewo.
Ojeju, jakie to jest słodziutkie, faktycznie. A teraz mamy nawet jakiś nether, czy my będziemy mogli przejść do innego wymiaru? Czaisz to, to by było takie mocne.
Musimy to zrobić, Pimpek, żeby tutaj przetrwać. Dobra, teraz mamy szkło, to nam się nie przyda.
Wow, ale to jest przeźroczyste, widzisz to? Ja tutaj wszystko widzę, co jest pod nami i uważaj, żebym tylko nie spadł. A, czekaj, coś mnie zablokowało!
Już ci pomagam, Pimpek, wyłaź stąd, widzisz, ta wyspa Nie jest taka bezpieczna.
Ja nie mogę, musimy być mega ostrożni. Dobra, ale najważniejsze, że nasz generator kamienia działa. I dawaj, trzeba też zniszczyć troszkę drewna, bo go bardzo brakuje na tej wyspie.
Tak, Pimpek, jak najwięcej nam się przyda, wtedy będzie dobrze.
Ja nie mogę, a teraz mamy jakiś dziwny klej. Chyba tego nie potrzebujemy.
Nie, w ogóle nam to nie jest potrzebne. Chyba że zrobimy z tego jakiś beton.
Dobra, to by było coś, a tutaj mamy bloki grające. Nie no, szczerze, nie graj na tym, to się chyba i tak nie przyda, ale weźmy to.
Teraz mamy blok z grzybu, widzisz to?
Co to jest? Ej, dobra, to się chyba nam nie przyda i zaraz, nie, uważaj!
To są jakieś robaki, co to ma być, Pimpek, o nie!
Co to jest? Czekaj, to miał być kamień, a ja spadam! Nie, ten skyblock jest zabójczy, ale udało mi się. Ej, ty spadłeś na dół, czy żyjesz?
Ja, Pimpek, żyję, tylko jest bardzo ciężko, tu ciągle są te robaki.
Ja nie mogę, mi się udało przeżyć, byłem tutaj w wodzie. Czaisz to? Prawie bym zginął. Czy te robaki cały czas tutaj są?
Nie wiem, Pimpek, ale zobacz, co znajduje się tam, tam jest jakaś wyspa.
Ej, musimy tam zrobić jakieś przejście. Dawaj, buduj na to most. A ja może teraz zrobię nam troszkę lepsze narzędzia. Na przykład zacznę od tego kilofa, bo w sumie wykopałem troszeczkę kamienia i teraz przydałoby nam się również zrobić jakąś łopatę, no i mieczyk.
Tak, Pimpek, dawaj, to na pewno nam się przyda.
No na pewno, że tak, już tutaj go troszkę wykopię i zaraz, no nie, to się w ogóle wszystko tak wolno robi, a tutaj mamy kość, zbieraj ją szybko!
Tak, będziemy mogli to wykorzystać na farmę.
O tak, kocham kości, jesteśmy pieskami, to jest najlepszy blok na świecie i zaraz, czy tutaj są biblioteczki?
Wow, dobra, jakiś enchant może zrobimy, szybko.
A to wyglądało jak normalnie takie deski z góry, a z boku to są faktycznie takie biblioteczki, ale uważaj, żebyśmy nie spadli, ten blok prawie by mnie przepchał, jak to się zmieniło.
Pimpek, musisz zrobić siekierkę, bo dużo bloków musi być wykopane siekierką.
Wiem o tym i nawet zaraz zrobię łopatę, już teraz to mogę zrobić i jeszcze może taki mieczyk, a co jak się pojawią tutaj na przykład jakieś sieci, o, wtedy spadniemy tutaj na sam dół.
Albo zostaniemy uwięzieni na zawsze.
Nie no, co ty mówisz, wszystko będzie dobrze. Teraz, skoro mamy już tyle bloków, bo naprawdę jest ich dosyć sporo, wypadałoby troszeczkę tą wyspę powiększyć i mamy nawet beczki, dawaj je!
Tak, w tych beczkach może coś jest, weźmy, sprawdźmy.
Ej, czekaj, otwórzmy je. No nie, tutaj jest pusto, Luczek, niczego nie ma.
Aj, no dobra, Pimpek, ja ci odłożę wszystkie przedmioty, które mam do skrzynki.
No dobra, a ja w sumie mam dużo beczek, więc możemy je użyć jako taką większą skrzyneczkę. Cyk! A tutaj mamy lód. O, ale tu jest ślisko.
Dobra, znowu lód, to jest takie fajne.
I patrz, mam tutaj wiaderko i mamy też drugą wodę. A wiesz, co to oznacza? Że teraz będziemy mogli zrobić nieskończoną wodę.
Tak, Pimpek, to nam się przyda na pewno.
Myk, patrz, co teraz robię. Poczekaj, tutaj musimy zrobić coś takiego i uwaga, nieskończone źródełko wody zaraz będzie moje. Myk, chyba jest zaraz gotowe. Uwaga, stawiam tutaj w to w dwóch miejscach i patrz na to. Mogę brać nieskończoną ilość wody stąd. To jest bardzo przydatne.
A może nawet tutaj możemy łowić Rybki.
Ej, masz rację, tylko trzeba by to było powiększyć. I wiesz co, mam też dirta, dlatego wypadałoby tutaj obok zrobić farmę. Co ty na to? Mając przecież wodę, możemy to zrobić na luzie.
No właśnie, mamy nieskończoną ilość, więc to nie będzie problem.
Ale wiesz, jaki jest problem? Nie mamy w ogóle nasionek. Jak je mamy je zdobyć? Przecież nie ma żadnych nasionek tutaj bloków, nie?
O, faktycznie, mamy w ogóle kłopot. Może coś z drzewa wypadnie.
Może, ale czekaj, tego się chyba nie da zasadzić, tak wiesz, tak samo jak pszenicę. Halo, czy tutaj będzie jakiś bloczek? Ej, chyba widziałem jakąś dynię, nie?
Tak, ja mam jedną, Pimpek, patrz, ja je wykopałem.
Co ty mówisz? Ale czekaj, tej dyni chyba nie zjemy. Możemy jedyne co zrobić to ciasto dyniowe, ale wiesz co, chyba nie jest to potrzebne. Dobra, uwaga, czekaj, dokończę tą farmę i zaraz będziemy mieli co jeść.
Tak, musisz tutaj wylać wodę.
Uwaga, już to robię, tutaj to dokończę i myk, woda wylana, tutaj jeszcze to usunę i teraz, aha, zapomniałem o jednej rzeczy, muszę zrobić motykę, najlepiej taką kamienną.
Tak, wtedy zasadzimy to wszystko.
Wiesz, jaki jest problem, że połowa tego kamienia spada do tej lawy? O, a trzeba by to było wszystko ulepszyć, ale jak na razie idzie nam naprawdę dobrze. Patrz na to, udało nam się zrobić tyle rzeczy, ale wiesz czego nie mamy? Żelaza ani diamentów.
Dlaczego nie wypadają nam takie dobre surowce? Nie wiem, Pimpek, ale chwilę, chyba szybciej zaczyna się zmieniać ten blok.
Czekaj, czemu tam na górze pisze 5 sekund? My nie jesteśmy w stanie niczego wykopać. I tu jest obsydian. Nie, my tego nie wykopiemy.
Mamy za słabe rzeczy, Pimpek, widzisz, musimy wykopać na przykład żelazo.
Co to jest? Ale ja żelaza też nigdzie nie widzę i znowu mamy kwarc. Wiesz, co by nam się przydało? Wydaje mi się, że tam, na tamtej wyspie będzie coś mega dobrego. Tylko najpierw musimy się tam dostać.
Musimy nazbierać jak najwięcej bloków, które pomogą nam zrobić most.
No tak, w sumie tych bloków jest bardzo dużo. A czekaj, czy to jest węgiel? O matko, nie wykopię drugiego bloku. Udało mi się wykopać tylko dwa i mamy teraz tyle węgla.
Przyda nam się do przetopienia żelaza, tylko najpierw trzeba je właśnie znaleźć.
No nie, i mamy nawet śnieg, a ja zdobyłem łopatę, myk. I wiesz, co możemy w takim razie zrobić? Skoro mamy śnieg, a ty masz chyba dynię, możemy zrobić bałwanka.
Tylko po co nam on jest potrzebny na tym skyblocku?
No w sumie nie wiem, ale on będzie śmiesznie wyglądać. I mamy nawet lapis, wykop go, to wszystko się przydaje.
Szkoda, że to nie jest żelazo, tylko głupi lapis.
No właśnie, co to ma być? A właśnie, a ja zapomniałem w ogóle, zrobić farmę i nie, tu są te typki znowu, ała, ała, ała!
Pimpek, one nas biją, uważaj!
Nie, ja zaraz zginę! Co to ma być? O nie, o nie, one wszędzie wchodzą, one są jednak silniejsze niż mi się wydawało. Nie, pomóż mi ich rozwalić!
Pimpek, patrz, ja płynę tędy górą!
No nie wierzę w to, jak teraz pojawi się żelazo, to się naprawdę wkurzę. Chodźcie tutaj, jeden spadł, a drugi, nie, on też spadł, ale one są głupiutkie.
Ale za to bardzo silne i tak mnie wyrzucają z tej wyspy.
Myk, dobra, on został zniszczony i mam troszeczkę już budulca. Wiesz co robię? Idę chyba budować się na tamtą wyspę, a ty patrz, czy przypadkiem nie będzie jakiegoś żelaza.
No tak, albo jakiegoś jedzonka, bo nie ma w ogóle niczego.
Ej, w sumie racja, ja nie mogę, w ogóle nie mam jedzenia, to jest jakaś tragedia, serio ci mówię. Nie dość, że ten blok się szybko zmienia, to jeszcze nie mamy w ogóle żarcia, aby zaraz zginiemy z głodu.
Może tutaj się zrobi cała ta wyspa na przykład ze świnek.
O tak, to by było coś, ale Luczek, świnki to nie są bloki, więc chyba wątpię, że coś takiego się pojawi.
I znowu są te szczury, no ja nie wierzę!
A, uciekaj, no nie wierzę w to, to jest takie trudne, ale jestem już bardzo blisko tej wyspy, zaraz tutaj dojdę i czekaj, już chyba tutaj jestem, daj mi troszkę bloków, co?
Już idę do ciebie, Pimpek, tylko miałem malutkie kłopoty. Mam ich mnóstwo, na pewno się dobudujesz.
No nie wierzę, ja mam tylko 3, to troszkę mało, ciekawe co będzie w tej skrzyneczce, proszę, musimy stąd uciec, wow, ile ty tego masz i idź tam szybko, zaraz pewnie będzie żelazo.
No właśnie, nie mogę tego przegapić, będę pierwszy na nie czyhał.
O, dobra, ja już tutaj jestem i gotowe. Dobra, otwieram tą skrzynkę i mamy obsydian oraz jakąś zapalniczkę. I do tego nawet melona, mogę go zjeść albo możemy zrobić nasiona melonka. I wiesz co, to jest chyba lepsze. O tak, idę teraz na wyspę, budujemy portal i przedostajemy się. Może będzie tam coś ciekawszego.
Na pewno tam będą jakieś lepsze bloki, bo nie wydaje mi się, żeby tutaj nie mogło być żelaza.
No właśnie, raz, dwa, tylko właśnie nie mogę zrobić pomyłki. I uwaga, teraz 3 bloki w tym miejscu, tutaj też 3. I czekaj, czy ja mam wystarczającą ilość tego obsydianu?
Pimpek, na pewno ci starczy, tylko nie mamy żadnej zapalniczki.
Spokojnie, ja też tą zapalniczkę zdobyłem. Akurat była w skrzyneczce. I wiesz co, nie podoba mi się tylko to, że nie dokończyliśmy za bardzo tej farmy.
Ale nie mieliśmy co tam postawić, więc w sumie to logiczne.
No masz rację, i tak ona by się nie przydała, ale ja mam zapalniczkę i uwaga, jesteś gotowy, dawaj do Netheru. I jak myślisz, on też się będzie zmieniać tak jak ten skyblock?
Nie ma takiej opcji, chwilę żelazo!
Nie gadaj, co jest, zbieraj to, zbierałem jeden bloczek i o, ja wykopałem tylko jedno żelazo, a ty?
Ja nic, Pimpek, mam za słaby kilo.
No nie, ty miałeś drewniany, serio? A, dobra, teraz ci zrobię żelazny i jak tylko znajdziemy diamenty, to wiesz co masz robić, od razu je wykop.
Właśnie, może jeszcze będzie jakieś jedzonko, bo też by się przydało.
Jeju, tego jedzonka to my w ogóle nie mamy, ale spoko, ja mam jeszcze 3 żelaza, zrobię też lepszą siekierę, no i dobrze. Ej, a teraz jest netherrack, ale jego się w ogóle nie da wykopać.
Mamy za słaby kilo, Pimpek, a gąbka nie jest nam potrzebna.
To nie jest gąbka, to jest chyba jakaś rafa koralowa i znowu ten ul, wiesz co, nie chce mi się tutaj być. Idę teraz tutaj, do netheru, zobaczymy co tutaj będzie.
A w środku też jest taka wyspa!
O nie, zaraz, czemu to jest takie malutkie? Tutaj są tylko 2 grzyby, troszeczkę jasnogłazu i skrzynka. Ale czekaj, co się stało temu portalowi?
Trochę się obrócił Pimpek, ale wiesz co, nie ma tutaj zmieniających się bloków.
To jest jedyny plus tej wyspy, a w środku naprawdę sadzonka, trzcina, to jest tak nieprzydatne. No nie, myślałem, że znajdziemy tutaj coś lepszego.
Pimpek, ale może zasadzimy jakoś te grzyby albo nasionka.
Nie ma szans, to nam się na pewno nie przyda. Ja muszę teraz wykopać jakiś diament. Jak go tylko znajdę, to będzie najlepsza rzecz, jaka się stanie i ej, co się stało?
Ja się spaliłem, to był magma block!
No nie, Nie, to było takie straszne. Proszę, ja potrzebuję tylko diamentów. To jest jedyna rzecz, którą potrzebuję teraz.
Musimy się uzbroić najmocniej jak możemy.
Przyda nam się jakieś uzbrojenie, bo zaraz, Luczek, stoczymy pojedynek. Kto będzie mieć lepsze przedmioty?
Na pewno ja, Pimpek, ty nie masz ze mną szans.
O nie, zobacz na to, to się tak zmienia. Ja zaraz wykopię tyle diaksów, że ty nigdy tylu nie zdobędziesz. Czekamy tak długo i nie widzę tych diamentów. A są, szybko kopię!
Tak! Dawaj, ja też to kopię chwilę, ale ty mi chyba tutaj... O nie, wziąłeś mi diaksy!
Czekaj szybko, dlaczego one się nie wzięły? Nie mam ich w ekwipunku. Wow, dostałem tylko dwa i mamy nawet TNT, zbieraj je!
O! Tak! To nam się przyda do bitki, dawaj!
Ała, ja chyba umrę, no nie, zginąłem. Co to było? Widziałeś? Akurat kiedy były te diamenty, ja zebrałem tylko dwa, bo ty mi zabrałeś więcej.
Haha, myślałem, że ty mi je zabrałeś i dobrze, mam 6, to mi starczy na uzbrojenie.
No nie gadaj, 6 diaksów, a ja mam tylko dwa. Tutaj jest crafting, więc jedyne co mogę zrobić z dwoma diamentami to miecz. I czekaj, nawet nie mam żadnej zbroi. Ej, to jest tragiczne. I czekaj, tu jest diament, dawaj mi go!
A ja, no nie, no zabrałeś mi go, no weź!
Co to miało być? Ty serio sobie zrobiłeś hełm, ale w takim razie nie masz diamentowego miecza. A patrz, co nam tutaj wyskakuje. Wow, takie przedmioty.
Dobra, Pimpek, ja jeszcze bardziej poluję na te rzeczy i za chwilę na pewno jeszcze raz to wypadnie.
No nie ma szans, jak to? Drugi raz diamenty? Teraz tego na pewno nie będzie. Chociaż przydałaby nam się chociaż jakaś zbroja, na przykład taka żelazna, to by było coś.
I nawet enchant, dobra, za chwilę nam się poszczęści i Pimpek będziemy się bili!
O tak, ale cię rozwalę, nie uderzaj mnie, zaraz zobaczymy, kto jest silniejszy. Szybko kopmy, tu są jakieś diamenty. Zaraz, jak one się tak dziwnie pojawiły? Co tutaj się stało?
Pimpek, jak jest za dużo, co to ma być?
Ej, dobra, zbieram to szybko, no nie, zostało nam 30 sekund.
What?
Czekaj, coś się chyba stało z tym skyblockiem.
Pimpek, no nie, nie możesz ich tyle zbierać!
Co to ma być? Dobra, szybko, robię podstawowe rzeczy. Może jakieś leginsy i zrobię jeszcze hełmik. Dobra, tak, dawaj mi to!
O nie, ja też się muszę uzbroić, ty mi wszystkie moje diamenty wziąłeś!
O nie, chodź tutaj, czekaj, my się już bijemy. Dawaj tutaj, Luczek, chodź się bić!
Dobra, Pimpek, ja cię muszę do lawy tutaj wtrącić, ty masz za dobre uzbrojenie!
O nie, nie uda ci się, dawaj tu. A, próbujesz, ale nie uda ci się, bo ja cię teraz zepchnę. Dawaj tutaj, leszczu!
Nie, Pimpek, zostaw mnie, o nie!
Tak, lecisz tutaj na sam dół i dobrze ci tak, a ja to wygrałem!